Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na standardowym poniedziałkowym spotkaniu. Dzisiaj standardowo, jak w każdy poniedziałek, na początek przechodzimy do oceny kondycji rynku kryptowalut Bitcoin, kapitalizacja rynkowa, dominacja. Zobaczymy, jak wygląda ta sytuacja, a potem przejdziemy do poszczególnych waszych propozycji. Ja od siebie już dzisiaj nic nie dorzucam, mimo kilku dosłownie analiz dzisiaj z rana. Myślę, że ten dzień przebiegł całkiem rozsądnie. Mamy też kilka rynków otwartych, aktywnych, także nie ma się jak zwykle z czym spieszyć. Oczywiście, jeśli będzie coś, co będzie aż kuło w oczy do tego, aby otworzyć pozycję, zrobić analizę, to oczywiście taką zrobimy. Przechodzę teraz do analizy kapitalizacji rynkowej. Tutaj sytuacja z dnia dzisiejszego. Oczywiście, jeśli jesteś na grupie i śledzisz na bieżąco, to dokładnie wiesz, jaka jest sytuacja. Nasza linia trendu przebiła nasz wewnętrzny tutaj kanał spadkowy, który, no, gdy linia trendu była w tym kanale spadkowym, to rynek cechował się dość sporą słabością. Mamy adekwatny, silny ruch korygujący naszą silną słabość. Cena powróciła nam powyżej bardzo ważnego lokalnego wsparcia. No i mamy kolejną siłę na rynku, która może nam przynieść bardzo ciekawy zielony tydzień na rynku kryptowalut. Tak to wygląda wstępnie, z analizy kapitalizacji rynkowej. Zobaczcie, gdzieś wracam do tego mojego założenia, pamiętacie z poprzednich tygodni, w którym mówiłem, że jest duża szansa właśnie na utrzymanie się linii trendu właśnie w tym górnym przedziale. I teraz tylko cofniemy się troszeczkę. No i tutaj cały czas jest, zobaczcie, ta sytuacja rozrysowana jeszcze. To jest ta sytuacja, którą tutaj widzimy. To jest rozrysowana ta sytuacja kontynuacji. No i cały czas widzimy tutaj ten channel, ten kanał wzrostowy i widzimy to zawężenie, prawda? Zobaczcie, to zawężenie to jest to zawężenie, które może doprowadzić właśnie do silnej, silnej kolejnej fali w górę. Ja cały czas gdzieś to tam mam z tyłu głowy, tym bardziej, że Znów powróciliśmy do tego układu. Zobaczcie, że nie do końca ten układ cechował się przewidywalnością i to jest to, o czym mówimy sobie od kilkunastu dni lub nawet od kilku tygodni, że są takie dni, czasami jeden, czasami dwa, czasami pięć, gdzie ta nieprzewidywalność jest dość widoczna. No i to też widzimy tutaj nierespektowanie tych kanałów, nierespektowanie ważnego wsparcia, mimo tego mamy tutaj dynamiczny powrót. Także zawsze gdzieś trzeba mieć ten obraz, całkowity obraz sytuacji cały czas z tyłu głowy. I tak jak mówię, no warto gdzieś trzymać się tego planu, który miał jakiś tam sens. Cały czas tu będziemy pamiętać o tym potencjalnym wzroście i będziemy realizować pewne pozycje bullish, jeśli będziemy mieli kolejne potwierdzenia. Altcoiny, kapitalizacja rynkowa altcoinów, tak jak powiedziałem, tutaj sytuacja jest znacznie bardziej przejrzysta. Także, tak jak mówiłem, możemy zacząć ten tydzień bardzo, bardzo fajnie, jeśli chodzi o altcoiny, bardzo zielono, to już przewidywaliśmy sobie w weekend. No i rzeczywiście dzisiaj mamy dość fajny początek tygodnia, fajny poniedziałek. Rano jeszcze tego nie było tak widać, ale no dzisiaj już mamy dość solidne, ciekawe zachowania na poszczególnych rynkach. Zobaczcie, że ten kanał jest jasno określony. Tutaj też mieliśmy pewien moment nierespektowania wsparcia tego kanału, ale mieliśmy też szybki powrót. Tutaj z kolei wsparcie jest bardzo, bardzo solidne, jeśli chodzi o altcoiny. No i spodziewamy się kontynuacji wzrostu na rynkach. Mamy tutaj, pamiętacie co? No dużo, bardzo dużo świeżego powietrza. To zawsze ja tak tutaj określam taki termin właśnie, gdy właśnie linia trendu ma sporo miejsca, aby kontynuować ruch w jakimś konkretnym kierunku. I to właśnie widzimy tutaj. Więc tak jak mówiłem wcześniej, ten tydzień może być bardzo, bardzo ciekawy. Dominacja, sprawdźmy, czy cokolwiek uda nam się tutaj wyczytać. Cały czas linia trendu broni bardzo ważnego, bardzo ważnego wsparcia. Zobaczcie, dopóki tutaj jesteśmy na tym poziomie, nie powinniśmy widzieć żadnej korelacji Korelacji spadku ceny bitcoina. Raczej tutaj cena powinna zachowywać się dość przewidywalnie, a wręcz powiedziałbym, dopóki linia trendu znajduje się powyżej tego wsparcia, gdzieś mniej więcej w tym przedziale, tak naprawdę ten wykres nie jest nam zbyt wielce pomocny w obecnej kondycji rynku. Taka by była moja ocena. Dopiero szukałbym pewnych zachowań, czy to ruchu ceny bitcoina, czy altcoinów po tym, jak ten ważny poziom wsparcia zostanie przebity. Najpierw musi zostać przebity, wtedy zobaczymy, jaką reakcję globalnego rynku zobaczymy po tym przebiciu. Więc na razie sobie możemy ten wykres zostawić na później. Oczywiście mamy nasz wykres BTC, no i tutaj dzisiaj też padło pewne założenie, pewna predykcja. Przejdziemy sobie na interwał 4-godzinny. Zobaczcie tutaj przebicie. Widzimy tutaj już dynamiczne przebicie, potwierdzenie wsparcia, co właśnie widzimy, i potencjalny ruch na nowe ATH. Tutaj zaznaczyłem, że potencjalna pozycja, jeśli chciałeś, mogłeś wykorzystać. Oczywiście nie wszystkie moje analizy określają wejście, wyjście. Też nie wszystkie analizy ja osobiście używam na wejścia i wyjścia. Tutaj jest predykcja na ruch ceny Bitcoina. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, bardzo duża szansa, że ta kontynuacja rzeczywiście nastąpi i zobaczymy nowe ATH już w tym tygodniu. Zobaczymy, jak nam się ta sytuacja rozwinie. Zajęliśmy odpowiednie pozycje na kilku rynkach altcoinów i czekamy na rozwiązanie tych sytuacji.